Kolektywidualizm, część czterdziesta trzecia. Ekonomiczny model dwudziestego pierwszego wieku dostosowany do postępu technicznego z dwudziestego pierwszego wieku. W dzisiejszych czasach głównym problemem moim zdaniem jest próbowanie opierać rozwoju technologicznego, który już jest daleko w dwudziestym pierwszym wieku, na starym modelu ekonomicznym rodem z dziewiętnastego wieku. Efektem modelu, tego nowego modelu ekonomicznego z dwudziestego pierwszego wieku ma być, na ile to możliwe, optymalne rozproszenie majątku, czyli optymalne, nie takie jak za komuny, czy się robi, czy się leży, tysiąc złotych się należy, czyli takie na siłę, yy, zabieranie ludziom ambitnym, pracowitym, ludziom, którzy faktycznie generują ten realny postęp, a dawanie go innym jakimś nierobom, tak nie o to chodzi. Dlatego właśnie mówię optymalne rozproszenie majątku, yy, z uwzględnieniem właśnie tych wszystkich cech człowieka, żeby nie było to tak głupio robione, jak było za komuny. Za, w ogóle w komunizmie. I tu oddzielam komunizm od socjalizmu, bo socjalizm to nie jest ustrój. Komunizm, komuna, która generalnie inde-, y, definiuje kapitał, że ma być maksymalnie rozproszony, praktycznie żadnej własności prywatnej, wszystko ma być własnością państwa, a ludzie jak tacy, mówię, można powiedzieć, niewolnicy na łasce, niełasce tego państwa, no bo w sumie docelowo komuna tak, jej charakter działania tak wygląda. To kolektywidualizm absolutnie jest przeciwny takiemu idiotyzmowi, ale jest tak samo przeciwny yy, takiej bezgranicznej kumulacji kapitału, jak jest to w kapitalizmie. Że jedni mogą mieć praktycznie wszystko, cały świat i być jego właścicielami, być właścicielami, bo do tego dojdzie, właścicielami miast, właścicielami wysp i tak dalej, i tak dalej. To będą bardzo wąskie grupy ludzi, a inni będą praktycznie na ich łasce, nie? Czy będą mogli w tych miastach mieszkać, czy będą mogli na tych wyspach mieszkać, na jakich warunkach. Wszystko będą mieli mocno kontrolowane, wyliczane, jak za komuny, nie? Docelowo taki niekontrolowany kapitalizm bardzo jest podobny w końcowej fazie do takiej właśnie zapadłej komuny. Tylko tam właścicielem absolutnym jest państwo, a tu właścicielem absolutnym jest jakaś grupa superoligarchów. Mikro i mini majątki. To jest ten nowy model. To jest ten nowy model yy, Alternatywny do tej monopolizacji globalistycznej, jaka dzisiaj się odbywa, a więc mikro, mini, midi, czyli to są takie powyżej, to jest powiedzmy od medium, medium, czyli midi, medium, no i jeszcze powiedzmy jakieś tam big majątki, czy tam, no po prostu średnio duże, średnie, średnio małe, małe, to już tam jest kwestia już potem matematyki, jak to wyliczyć. Ja zakładam, że te maksymalnie największe majątki, jakieś uprzywilejowane, które by się faktycznie cechowały jakimś naprawdę potwierdzonym, yy, bardzo pożytecznym działaniem dla rozwoju gospodarczo-ekonomicznego czy gospodarczo-społecznego, czyli jeżeli faktycznie te majątki miałyby co jakiś czas przechodziłyby jakąś kontrolę pod tym kątem, no musiałoby to jakoś być tam. Uważam, że do tego idealnie by można było zaprząc, zaprząc sztuczną inteligencję, ale to jest sprawa dalsza. Bynajmniej maksymalny poziom takich tych największych majątków, tych dużych majątków, powiedzmy pięćset milionów euro. Potem od stu do powiedzmy dwieście pięćdziesiąt średnio duże, średnie majątki to powiedzmy yy, od pięćdziesięciu do stu milionów euro, a więc mówimy o bardzo wielkich kwotach. Nie mówimy o jakichś śmiesznych yy, kwotach jak za komuny, nie? Że małe mieszkanie i mały Fiat i to jest cały twój majątek. Nic z tych rzeczy. Ja nic nie jestem za, jeszcze raz powtarzam, ja nie jestem komu-, za komuną. Komunizm jest wbrew pozorom finalnie bardzo podobny do kapitalizmu, że jest wąska grupa, która ma nad wszystkim kontrolę i są niejako tego wszystkiego właścicielami, a reszta jest na ich łasce lub niełasce. I w komunie tymi właścicielami możnowładnymi są wszyscy sekretarze i ich tam cała ta świta, klika im podwładna. A w kapitalizmie to jest właśnie tak wąska grupa tych superoligarchów i też cała klika im podwładna, więc finalnie to się bardzo mało jedno od drugiego różni. Finalnie, końcowo jak to działa, no niestety. I wielu może się z tym nie zgadzać, że liberalizm, że to nie, to jest pierdolety. Tak naprawdę są to podobne do siebie finalnie ustroje. Kolektywidualizm właśnie głównie chce uderzać w rozwalanie tych wszystkich możliwości tworzenia się klik i jakichś wielkich karteli i wielkich jakichś kumulacji kapitału. Sztuczna inteligencja jako super narzędzie może być bardzo pożyteczna dla człowieka, jeżeli będzie mu pomagać obsługiwać te mikro i mini majątki, czyli praktycznie każdy człowiek będzie przy, przynajmniej dysponował mikromajątkiem.
Czyli jak już powiedziałem, te największe majątki, te duże majątki, czy tam bardzo duże majątki będą mogły mieć maksymalny poziom pięćset milionów euro, ale uważajcie, pięćset milionów euro, a nie tak jak dzisiaj yy, niektórzy najbogatsi ludzie mają po ileś bilionów yy, euro, czy ileś bilionów dolarów majątku. Bo takie są dzisiaj korelacje, takie są różnice w majątkach. To jest w ogóle jakiś absurd, totalna. No nie mam na to, nie mam na to, ja, nie, ja, ja już nie umiem w żaden sposób tego, do tego się odnieść. No, a mikromajątek, ten najmniejszy, jakiś taki faktycznie, ta najmniejsza zagwarantowana przestrzeń do realizacji swojej wolności, to powiedzmy by było w granicach yy, między sto a trzysta tysięcy euro. Czyli tak ten system, ustrój musiał być skonstruowany, żeby minimum, te super minimum takiej przestrzeni do, na start komuś stwarzał wręcz niemal za friko, nie? Jest to możliwe. I sztuczna inteligencja w takiej sytuacji, zaprzęgnięta indywidualnie do rozwoju każdego tego mikromajątku, ja zakładam, że te mikromajątki byłyby przydzielane ludziom faktycznie kompetentnym, czyli inaczej, ludziom, którzy faktycznie nie są chorzy, yy, bo ja zakładam, że w cywilizowanym świecie ludźmi chorymi, z różnego rodzaju wadami wrodzonymi i tak dalej, po prostu należy się zaopiekować. Wtedy faktycznie oni są może pozbawieni różnego rodzaju jakichś no, przywilejów wolnościowych, ale zarazem no, muszą być zaopiekowani yy, godnie, nie tak na, na marginesie. A więc faktycznie może już wtedy im się żadnych majątków by nie przydzielało, tych mikromajątków na start, ale faktycznie by musieli być zaopiekowani. Ale wszyscy pozostali, którzy faktycznie spełnialiby te warunki, że są normalni, zdrowi i tak dalej, i tak dalej, na start mogliby dostawać takie mikromajątki, włącznie z własną sztuczną inteligencją do obsługi tych mikromajątków i niech na tej przestrzeni realizują swoją wolność. Niech tam gospodarzą, niech te mikromajątki rozwijają do mini majątków i tak dalej, i tak dalej. O to właśnie w kolektywidualizmie chodzi. I w tej sytuacji sztuczna inteligencja idealnie jako narzędzie mogłaby napędzać w sposób rozproszony te wszystkie majątki. Od mikromajątków do bardzo dużych majątków. Gdzie zakładam, że już te bardzo duże majątki miałyby limit pięćset milionów euro i faktycznie jeżeli by były blisko tego, to tak jak w tych prawach limitowych to podawałem i tak dalej, i tak dalej, no byłyby pod lupą. No krótko mówiąc, jeżeli by notorycznie zaczęły przebijać ten sufit i chciały mieć więcej jak pięćset miliardów euro kumulacji tego kapitału, wówczas groziłaby im likwidacja w ogóle prawa własności do całości tego majątku, a więc likwidacja i rozprzedanie do co pomniejszych i tak dalej. No tak.
I to jedyny byłby taki rygor, może śmierdzący komuną. Cała reszta to by była mocno rodem z kapitalizmu, ale zdrowego kapitalizmu, która daje, żyj, wychodzi z zasady żyj sam i daj żyć innym, a nie wszystko weź pod siebie, bo ty jesteś najlepszy, a reszta niech zdycha z głodu. Tak to widzę. To jest moja wizja takiego ogólnie nowego modelu ekonomicznego yy, na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Mówcie, co o tym myślicie. See you later.